No powiedz coś, Marcin, przed wyjazdem. Gdzie ty jedziesz, kochanieńki?
Jedziemy na Mazury, na Mazury, Mazury, z góry na Mazury.
Mazury, nie w góry. Będziecie pływać?
Pływać będziemy.
Będziecie jeść ryby?
Ryby.
Będziecie łowić ryby?
I będziemy zaczepiać fajne laski.
No i to mi się podoba. A teraz zobaczcie, na jakich laskach chłopaki jadą. Pierwszy, pokaż, Piotruś.
Kawa, poranna kawa.
I tutaj Marcina Afryka.
Nie, jeszcze niech pochodzi. Dobra.
No to co, powodzenia im trzeba życzyć i ładnej majówki.